Witam kochani, siemanko. Znowu z nadwody. <laughs> Jak to zwykle, dzisiaj w ogóle była jakaś porażka, no ale ciężko, naprawdę ciężko. Mimo wszystko okonie troszeczkę dziubały. Powiem tak, nie były chętne do współpracy, nie były zbyt aktywne. Niemniej jednak połowiłem, no. Z godzinę, półtorej szukałem sposobu na nie, chociaż domyślałem się, no. To już się zaczyna pomału sierpień, także myślę, może już trochę te większe gumy. Jednak jeszcze nie. Brały cały czas. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, w szczupakach. To jest to samo, kochani. Małe predatorki, małe fishunterki. To mi brało. Takie małe pipki dosłownie. No co tam jeszcze? A, mały tam westynek mi się sprawdził, ten szat też, ale najmniejszy. Co jeszcze tam? A, no i magoty od Dragona. Teraz, ja o nich kiedyś zapomniałem, ja mam w tych paczkach jeszcze z trzy paczki, mam taką herbatę, pierwszy tam właśnie z brokatem, taki ciem tak jakby brąz, mam czarny, mam niebieski, fioletowy, fioletowe z brokatem, magoty. Mówię, popróbuję, biję w magota. Tylko w te mniejsze, w tego większego miałem jakieś tam parę szarpnięć, ale ogólnie nie bardzo. W te mniejsze jednak brałem. Magoty jednak czasami w razie awarii też dają radę. Bo spokojnie. Co jest najlepsze, kochani, stare gumy, które już praktycznie, nie wiem, czy we wszystkich sklepach wędkarskich są, bo teraz każdy, jak wiemy, no to teraz tam SG, Savage, bla bla bla, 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 figo fago, kawamarago, kobieta nago. Nie. Stare gumy sprawdzają się i to bardzo dobrze, naprawdę bardzo dobrze. Uwierzcie mi, że ja nie jadę jedyny tutaj łowię i z belki, i po brzegach chodzą ludzie. I ciężko, no mówią, że nie bierze, no nie ma ryby. Ja mi też nie brało, kompletnie nie brało, ale zacząłem z powrotem, wróciłem do ultralighta i okonie, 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 oczywiście szczupaki. Po prostu, jak to powiedzieć, no teraz szczupaków nie dałem, one pójdą do innego filmu. Zrobię znowu, tak jak poprzednio zrobiłem o szczupakach. Wczoraj chyba puściłem, tak, o szczupakach. Teraz dam te świeże okonie. A szczupaków nie będę na razie wrzucał. Szczupaki pójdą na później, a zresztą zobaczę, sam jeszcze nie wiem co zrobię, gadam, bo gadam. Dobra. Na razie okonki. Także kochani, no brały, były ładniejsze, większe, mniejsze, różnie. Drobny okoń, góra, dół, wszędzie był.
Ale już te większe, no niestety głębiej. Sporo, sporo głębiej. Metr do 1,5 metra, nieraz 2 metry, no, ale sporo, tam koło metra już nad dnem opadała bardzo wolno i cały czas mi się sprawdza wszystko na główce 3,5 gramowej. Łowiłem też na 1,5 gramową, kochani, ten wylęk. No ciężko, naprawdę opuszczałem głęboko, ciężko, no jeb, ale brania były. Bardzo swobodny opad, naprawdę bardzo swobodny, jak dobrą późną jesienią. Swobodny opad i wtedy jeszcze coś biło. Przy normalnym prowadzeniu podbijanie, szarpanie, regularne prowadzenie, nic, kompletnie nic. Bardzo, bardzo delikatny. Można tam z dwa razy podciągnąć i dać mu na napięte i niech on sobie pomalutku opada. Wtedy jest jeb i jest branie. Tak to mniej więcej sprawa wygląda z okoniami. Są głęboko, naprawdę głęboko. Widziałem ładne okonie też wyżej stały, ale w cieniu. W cieniu drzewo takie zwalone, widziałem przy tym drzewie, jak okonie stały tam. Rzuciłem parę razy gumą, to no niestety nie były zainteresowane. Tak ogólnie mniej więcej tak to wygląda. Dobra kochani, ja będę kończył. Szykuję się do następnego wypadu już. Muszę sobie wszystko przeanalizować, tak dalej, poukładać, a wtedy będzie abracadabra, będziemy kombinowali, co tu kurwa znowu złapać i jak to podejść. Dobra, jak na razie pozdrawiam was kochani, niech moc będzie z wami. Do następnego, a ci co nad wodą jak zwykle połamania. A, i pozdrowienia dla wędkarskiej braci z Gdyni, chłopaki, łapać te sandacze, bo ja niedługo też im się do tyłka dobiorę. Nara, siemano.
Siedzi. Patrzcie, kochani, jaki śliczny okoń. Ale puknął pięknie. Ale pięknie puknął. A chodź tu, gościu, aleś pizgnął. Ile on tam ma, kochani? Ale jest 28. Ale jaki ładniusi, co? Dobra, na razie. Albo dobra, bez aresztu, puszczę go. Niech spada. Ale huknął pięknie. A wziął mi prawie pod samym nosem. Gdzieś tutaj siedzą blisko w toni. Przy wydobywaniu przynęty, bo puszczałem głębiej. Huknął jak złoto. No, takie okonie to aż chce się łowić. Milusio opór postawił, a i siedzi. Okonek niewielki pewnikiem.
Nie taki mały, ładny nawet. Ładny okoń. Aleś przywalił gościu, no. Patrzcie, kochani. O, dobra, wyskoczył. Nie chciał się pokazać, nie chciał być gwiazdą YouTube, to gościu z malinowym nosem. Ale zobaczcie, kochani, na co? Na czarnego magota. Rzucałem teraz wszystkim, co mi się sprawdzało na tej wodzie. A jeszcze nigdy nie łowiłem tu na magoty. No mówię, dzisiaj, a spróbuję. I od razu pierwszy rzut i ups, siedzi. Kto wie, może czarny kolor właśnie się okaże. Tutaj dość skuteczny. Okoń siedział głęboko. Siedzi, kochani. A co nam tu ugryzło? O! Okoń jaki ładny. Widzimy? No chodź tu, garbata łajzo, chodź. O, jaki ładniusi, jak puknął jak złoto. A ty, skurczybyku mały. A ile ty masz? No, 28, niecałe 3 dyszki. Pokaż się, no nie skikaj mnie tutaj. Te okoń z Guadelupy, no. Och ty, pokaż się tu, o, pokaż się, dobra kolegom. O, proszę, jaki łajdusek, puszczamy go. Ale huknął jak pięknie. Nic tego, nic owego, tylko ups. Ale głęboko siedzą, kochani, przymurowane praktycznie do dna. Tu coś mamy? A co nam gruchnęło? Teraz może i okoń się pokazał w końcu, co? No jest i garbaty. Mówiłem, są głęboko, przy samym dnie z opadu wziął. Jaki piękny garb. No chodź tu, gościu, bo mnie podrapiesz. Uważaj tu, uważaj, no. Patrzcie, kochani. Jaki piękny garbata. Fajza. No to ja patrzę zdziwiony. Okoń z Guadelupy. Garty, malinowy nosie. O, teraz tak, teraz to mi się podoba. No to spadaj, no. A jest. Gościu z malinowym nosem.
I jak widać, naprawdę głęboko biorą. Z samego praktycznie dna. O, proszę kochani. Tak okonisko capnęło. Chodź tu gościu z malinowym nosem. Już się zjeżył jak Irokez podczas tańca wojny, no. Spadaj. Poszedł jak wściekły. No ale pogoda się, jak widzicie, diametralnie zmieniła. Znowu wiatrzycho, chwilę ładnie, woda lustro i nic z tego nic nowego. Znowu gwizda. I coraz trudniej cokolwiek złowić. Kombinuję, zmieniam przynęty. No i trochę na szybsze prowadzenie, ale po szybszym prowadzeniu opad. To jeszcze coś tam czasami uderzy. O. Szybciej podprowadzam i pozwalam opaść. Wtedy ewentualnie, nie wiem, czy jakieś bruda, kochani. Okonie biorą, ale dużo naprawdę małego okonia bierze. Nawet nie trzeba specjalnie podszarpywać przy normalnym prowadzeniu, tylko że o, już dużo, dużo drobnicy atakuje. Nawet przy normalnym prowadzeniu lekkim w toni siedzą. Te garbate gnojki. Normalnie człowieka to do rozpaczy potrafią czasami doprowadzić. Zwiększyłem kaliber, to nie bardzo chciały. O, proszę kochani. A jaki okoneczek. A jakiś ty śliczności gościu. I wiecie, gdzie one urzędują? Toni, na środku jeziora. Tak mówię, popałętam się po jeziorze. Porzucam sobie taki fajny garbusiczek. No, dobra, nawet nie będę go mierzył, tam 20 parę centymetrów. A jak przywalił sobie gostek. O, jest następny jakiś okonek. Siedzą bardzo głęboko, kochani. No niewielki, chociaż ja wiem.
Przyzwoity. O, wypiął się. Popuszczałem mu, popuszczałem mu, bo kamerę uruchamiałem i w końcu się wypiął. No, ale już wiem, że siedzą tutaj bliżej i dość głęboko. No, proszę, zaczęły takie tutaj brać mnie tutaj. Znowu miejscóweczka nowa. Jak mówiłem, łowię na turystę, pałętam się po całym jeziorku, no ale zobaczymy, może tutaj coś się połowi. O, oj, zszedł. No, siedzi. Co my tu mamy? Patrzcie, kochani, śliczny okoniasty. Ugh. Teraz to już trochę stosuję areszt. Wynalazłem im, patrzcie kochani, następny do golenia. Chodź to. Piękny tłuściochu jeden. Proszę. Kochani.